Doksa Cafe.
To był Justin Bieber z najnowszą piosenką na antenie Radia Doxa. A ze mną ostatni goście dziś w naszym paśmie kulturalnym Halina Oster ze Stowarzyszenia Pedagogów i Animatorów KLANZA, reprezentantka projektu Latarnie Polsko-Niemieckiej Współpracy Młodzieży. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Będziemy rozmawiać dziś przede wszystkim na temat właśnie tego projektu, a głównie skupimy się na tym, żeby zachęcić naszych słuchaczy do tego, żeby korzystać właśnie z tego projektu, bo można pozyskać środki, można realizować projekty, trzeba mieć tylko pomysł, no i aplikować o te środki.
Tak, ja może na samym początku chciałam powiedzieć, bo wydaje się, że wszyscy znają organizację Polsko-Niemiecka Współpraca Młodzieży, ale niestety tak nie jest. Więc ta organizacja działa od 1995 roku i działa w ramach podpisania traktatu o dobrym sąsiedztwie i w ramach tego przez tyle lat, już 31 rok, możemy pozyskiwać pieniądze na różnego rodzaju projekty, żeby doskonalić współpracę między Polską i Niemcami. Głównie dotyczą projekty młodzieży do 26 roku życia.
Kto może właśnie zgłaszać takie projekty, chęć realizacji projektów?
Praktycznie te projekty mogą zgłaszać wszyscy, bo i organizacje pozarządowe, i jakieś ugrupowania działające, czy jakieś grupy działające przy religijnych, przy kościołach działające, harcerstwo, wszelkiego rodzaju stowarzyszenia, NGO-sy. No praktycznie wszyscy mogą. Zawsze można, czy domy kultury, szkoły, bo ta współpraca i te dofinansowania są zarówno kierowane do młodzieży szkolnej, jak i do młodzieży pozaszkolnej, ale także możemy szkolić multiplikatorów, czyli osoby, które takie projekty będą pisały i wtedy nie obowiązuje już ta klauzula, że do 26 roku życia, więc wtedy możemy zapraszać do projektów osoby po 26 roku.
Ale jeżeli słuchają nas na przykład właśnie chociażby przedstawiciele domów kultury, powiedzmy, i no, chciałby aplikować po te środki, no to tutaj projekt, który napiszą, musi już dotyczyć właśnie, musi być adresowany do tej młodzieży, do tego 26 roku życia.
Tak. Docelowo dotyczy to właśnie młodzieży do 26 roku życia. Przez te całe lato w polsko-niemieckiej współpracy dofinansowano bardzo dużo, bo aż 80 tysięcy projektów i aż 3 miliony młodzieży skorzystało z tego dofinansowania. Natomiast te tematy mogą dotyczyć bardzo wielu sfer naszego życia, między innymi właśnie kultura, nauka, technika, różnorodność, historia, religia, język, muzyka, taniec, sport, ekologia. Także praktycznie każdy może znaleźć swoją dziedzinę, w której chciałby nawiązać współpracę Z ludźmi po drugiej stronie granicy.
Czyli nie tylko młodzież, ale młodzież właśnie z dwóch krajów. To jest przede wszystkim.
Przede wszystkim młodzież z dwóch krajów, a powiem więcej, nie tylko z dwóch, bo możemy zaprosić, my jako Polska i Niemcy możemy zaprosić trzeci kraj i wtedy możemy aplikować także do udziału właśnie młodzieży z trzeciego kraju.
Trzeba mieć po prostu pomysł. To może być dowolny pomysł na przykład, nie wiem, warsztaty muzyczne, powiedzmy, wystawa.
Wystawa teatralne, obozy. Można dofinansowywać od 4 dni do 28. Czyli mogą to być na przykład letnie obozy dla dzieci, przy czym taka sama ilość, taka sama liczba dzieci z Polski jak z Niemiec, czyli musi się to równoważyć, tak? Czyli także można na przykład uzyskać większe pieniądze na projekty, jeżeli bierzemy udział w takich konkursach na nagrodę polsko-niemieckiej współpracy. One są ogłaszane co parę lat i pierwszym takim tematem w latach 2013-16 to były perspektywy zawodowe młodzieży, tak? W 2017 i 2019 to była różnorodność, szeroko rozumiany temat, bo tam była i różnorodność kulinarna, i religijna, no i również dotycząca orientacji seksualnej, tak? I rok 2021 i 2023, z racji tego, że jest COVID nas opanował, to temat przewodni to jest u mnie i u ciebie, wymiana młodzieży lokalnie. Są także projekty online, które także są dofinansowywane.
A co jeżeli na przykład słuchająca nas teraz grupa, która chciałaby aplikować po te środki, no nie zna młodzieży po tej drugiej stronie granicy? Czy w jakiś sposób pomożecie znaleźć właśnie tę grupę z Niemiec?
Z racji tego, że my jako Stowarzyszenie KLANZA działające na terenie Opola, Opolszczyzny właściwie, bo my jesteśmy z Ozimka, działamy przy Domu Kultury w Ozimku, to my możemy pomóc, bo my już wiele lat współpracujemy z Niemcami i mamy mnóstwo bardzo ciekawych organizacji, które chętnie biorą udział w różnego rodzaju projektach i między innymi teraz właśnie w lutym będziemy organizowali wspólnie z Wyższą Szkołą Bankową, ponieważ tam mam szczęście i radość uczyć młodzież studencką właśnie z Wyższej Szkoły Bankowej, więc studenci za każdym razem biorą udział w tych naszych projektach. I można się skontaktować z nami właśnie, z Stowarzyszeniem KLANZA. Można znaleźć w internecie moje nazwisko czy na naszą stronę na Facebooku i przez nas się skontaktować. Ale także można po prostu wejść na stronę polsko-niemieckiej współpracy i tam są giełdy partnerów, tam są ludzie, którzy się zgłaszają, którzy poszukują partnera po stronie polskiej do takiej współpracy, także nie jest to trudne. Ale Jeżeli się szuka przez polsko-niemiecką współpracę, przez bank danych, no to jest to raczej takie anonimowe. Natomiast my możemy skontaktować z osobami, które znamy, z organizacjami, które już z nami robiły różnego rodzaju projekty i wydaje mi się, to jest też warte polecenia.
Czy jest jakiś termin graniczny, kiedy można aplikować, zgłaszać pomysły?
Aplikujemy przez cały rok. Tu nie ma limitów, że wyczerpią się, po prostu są pieniądze i te pieniądze są dofinansowywane. Dofinansowywane są do każdego osobodnia, w którym młodzież z Polski i z Niemiec się kontaktuje i współpracuje ze sobą. Dofinansowane są dojazdy, ale ja chciałam także powiedzieć, że z bardzo ciekawych propozycji polsko-niemieckiej współpracy to są praktyki zawodowe. Czyli są dofinansowane do 3 miesięcy. Ktoś z młodzieży chce na przykład pojechać, zdobył jakiś zawód i chciałby bardzo w Niemczech wypróbować, jak tam jest, no to 3 miesiące jest w stanie w ramach dofinansowania polsko-niemieckiej współpracy po prostu odbyć tą praktykę i również młodzież niemiecka może do nas przyjechać. Ale są także projekty specjalistyczne i takie małe, szybkie projekty 4x3. To są właśnie o tym, o czym pani mówiła, jakieś kulturalne, jakieś małe wydawnictwo, jakiś mały film nakręcić i w tym momencie można te pieniądze pozyskać na koncert, na płytę, na książkę. Także jest tego bardzo, bardzo dużo. A znalezienie partnera, wydaje mi się, że jeżeli ludzie chcą i mają ciekawy pomysł, to zawsze się znajdą inni, którzy by chcieli wspólnie przynajmniej taki pomysł realizować. My nie mamy z tym problemu. Wszystkie pomysły, które realizujemy i my jeszcze zrobiliśmy taki maleńki kruczek, ponieważ nasze projekty dotyczą młodzieży, ale młodzież przygotowuje warsztaty i różnego rodzaju działania dla starszych, ponieważ ja również prowadzę szkołę Superbabci i Superdziadka w Ozimku i z radością bierzemy udział w tych warsztatach, gdzie młodzież z Polski i z Niemiec, studenci przygotowują różnego rodzaju warsztaty na różne tematy. No i wtedy tak jakby mijamy troszeczkę to, że jest tylko dofinansowanie do 26 roku życia, ponieważ młodzież rzeczywiście ma swoje spotkanie kilkudniowe, ale celem jest przygotowanie warsztatów, gdzie jest pełna integracja międzynarodowa, międzypokoleniowa, międzykulturowa. Także ja jestem otwarta na tego typu działania, bo uważam, że one mnóstwo dobrego nam przynoszą.
To teraz podsumowując nasz temat, osoby zainteresowane, gdzie mogą znaleźć więcej informacji, co muszą zrobić?
Osoby, które bardzo by chciały taki, czy mają, może nawet nie bardzo, ale są zainteresowane i chciałyby, to po pierwsze mogą zadzwonić do mnie.
czyli Halina Oster, ja się nazywam, albo mogą po prostu wejść na stronę Polsko-Niemieckiej Współpracy Młodzieży. Aha, i jeszcze chciałam, bo bardzo ważna sprawa jest, ponieważ bardzo dużo osób mówi, nie, nie, ja nie mogę pisać, bo nie znam języka niemieckiego. Nie trzeba znać języka niemieckiego, ponieważ zarówno w Poczdamie, jak i w Warszawie wszystkie osoby, które pracują w polsko-niemieckiej współpracy młodzieży, znają obydwa języki i płynnie możemy z nimi się bez żadnego problemu porozumiewać i w Niemczech, i w Polsce, także nie jest to żadną przeszkodą. Czyli polsko-niemiecka współpraca młodzieży. Zachęcam również do ciekawych wydawnictw, które tam są albo za darmo, albo w bardzo niskiej cenie. No albo po prostu przez nas i wtedy my pomożemy złożyć jakiś porządny wniosek. Ale także chciałam, żebyście się Państwo zainteresowali, ponieważ 4 grudnia Izabela Szafrańska będzie miała u nas piękny koncert w Ozimku. Będzie to koncert w ramach latarni polsko-niemieckiej współpracy młodzieży, gdzie zaprosimy bardzo wielu ważnych ludzi naszego terenu, ale także zaprosimy osoby, które robią już takie projekty i które się wymienią swoimi pomysłami. Także gdyby ktokolwiek był zaciekawiony, to bardzo proszę, żeby się skontaktował.
Zapraszamy zatem serdecznie. Jeszcze raz przypomnimy, to w ramach polsko-niemieckiej współpracy młodzieży na stronie internetowej, na profil na Facebooku. Tam poszukujemy więcej informacji.
Albo na KLANZA Opole.
Odsyłamy. A naszym gościem była dziś właśnie reprezentantka projektu Latarnie Polsko-Niemieckiej Współpracy Młodzieży, także reprezentantka Stowarzyszenia Pedagogów i Animatorów KLANZA, czyli Halina Oster, która, jak słyszeliśmy, chętnie służy pomocą.
Dziękuję bardzo za możliwość przekazania tych informacji.
Popołudnie z Radiem Doxa.